Nie wiem, czy tam... Czekaj, ale chyba masz normalnie... <laughs> Czekaj. Znaczy FedEx, chyba masz konto, jesteś chyba zalogowany na tym koncie, albo ktoś już nie, albo nie możesz mieć na konto. Jeżeli jesteś multikonta, cokolwiek, to pisz mi, to pisz do supportu, że... Chyba w snach chcesz mi dramę zrobić, iks de. Chłopie, ja ciebie kurde to mogę kurde zhejtować, nie? Najlepiej, żeby ci usunęli ten kanał Twitch, bo na tym Twitchu y, robisz y, pośmiewisko. Jak nie każdy sobie wyobraża sobie, a nie gra w tego w Robloxa, albo w Counterbloxa, albo w inne gry. Nie słuchajcie takich ludzi, naprawdę, bo wiecie, każdy może grać w to, co chce i nikomu nikt nie zabroni. I po co, i po co ludzie wybierają takie, takie gry teraz? Podaremnie zapraszasz mnie, os- podaremnie robisz linki na jakieś durne... Nie. Wysyłasz film... Nie. Wysyłasz mi mojego live'a na randomowe serwery. A tak serio to nic nie daje, byś... Tak myślę, ale jakbyś był na przykład członkiem y, jakiegoś serwera i byś wysłał linka, to byś bana dostał od razu. E, co to ma być za kampę? Co, co, co? Co to miało być? Za kampa cholerna. E, chciałem powiedzieć tak. E, to są osoby, które po pierwsze dają ci tylko e, followa i później odchodzą i zapomną o twoich streamach. A reszta, powiedzmy, twoich followów jest kupiona. To jest po prostu kupiłeś followersy, żeby się flexować, że masz te sześćdziesiąt obserwujących, na, znaczy no, powiedzmy, na, powiedzmy obserwujących. Ale no typie, ty masz kupywane chyba i dlatego ty mówisz, że masz sześćdziesiąt followersów. No tam dwadzieścia y, followów to dali ci tam koledzy, który masz tam, prowadzisz tą ekipę tam. Nie wiem jak ona się, nie wiem. Tam jakiegoś ekipa, kakamysza, czy jak to tam, no. Czemu tyle dislike'ów? A bo to są boty, wiesz? iks de. Po pierwsze, nie wyrażam, nie wyrażam zgodę na, na udostępnianie moje, moje, mojego głosu w internecie. Bo wiecie, jakby się kiedyś takie coś dało, że na przykład powiedzmy za udostępnienie mojego głosu taka sprawa do sądu by poszła najlepiej. Za udostępnienie mojego głosu w internecie.
Tam było. Sąsiedzi tam kur... i, coś, i takie coś, nie? To z takimi wulgar... wulgaryzmami przekleństwami. Nie chcę tego w ogóle powiedzieć na głos, no wiecie, nie wolno tak mówić, to jest brzydkie.